Wiemy z Mateuszem, że musimy przyspieszyć i to musimy dużo przyspieszyć. Mistrzostwa Świata w Bernie będą bardzo trudne, bardzo szybkie i bardzo ważne. <laughs> Bardzo. <laughs> Nie, jakby ja przede wszystkim szczegółowo analizuję siebie, swoje starty, to co wyszło, to co nie wyszło, dlaczego nie wyszło, dlaczego pojawił się błąd, dlaczego na przykład, nie wiem, czułam się zmęczona, czułam się wypoczęta, czułam się smutna, czułam się radosna, czy cokolwiek, co się w ogóle działo. Dokładnie analizuję filmy, wiele razy oglądam transmisje z zawodów, żeby zobaczyć siebie trochę tak z boku i zacząć sobie przypominać, co myślałam w danym momencie albo o czym nie myślałam w danym momencie i tak dalej. To po prostu potem wszystko spisuję, analizuję i tak wygląda każdy start. Więc moja analiza startu każdego trwa, no tak naprawdę Monachium dopiero teraz skończyłam gdzieś tam analizować, postawiłam taką kropkę nad i. Puchary Świata są trochę łatwiejsze. Natomiast inne zawodniczki, no obserwuję, śledzę, tak jak, nie wiem, nie startowałam w Chamonix czy w Villars, ale jakby śledziłam te zawody, myślę, że to jest normalne. I na przykład ja się bardzo cieszyłam, że dziewczyny szybko biegały. Ja zresztą czułam ogromną radość na przykład z tego, że Chinka zbliżyła się do mojego rekordu świata, bo to jest dla mnie mega, no, bardzo duża motywacja, dodatkowa motywacja do tego, że jednak nie jestem tak z przodu, że jednak ktoś jest zaraz za mną, więc trzeba się brać ostro do roboty. Że jakby okej, teraz w tym sezonie byliśmy w topie, ale w przyszłym sezonie mogą się pojawić, które będą na moim poziomie albo będą szybsze, więc trzeba je przegonić. I jakby to jest taka e, dla mnie duża motywacja, że jakby no, inaczej jakbym wkraczała w sezon z myślą, a dobra, mam trzy dziesiąte zapasu nad innymi zawodniczkami, to w sumie, to w sumie jak utrzymamy, to to będzie spoko, nie? A wiemy z Mateuszem, że musimy przyspieszyć i to musimy dużo przyspieszyć, bo wiemy, że Mistrzostwa Świata w Bernie będą bardzo trudne, bardzo szybkie i bardzo ważne. Trochę taka próba generalna przed Paryżem dla mnie. Ja przede wszystkim wchodząc do Paryża, nie wiem, do strefy izolacji, czy w ogóle do tej wioski, ja już tam byłam kiedyś, w innej, ale mimo wszystko w tej wiosce olimpijskiej. Jakby emocje, które towarzyszą nawet idąc na śniadanie, na obiad czy na kolację w samej wiosce, czy potem generalnie w samej już tu, gdzie się rozgrywają zawody, są nie do opisania. To jest po prostu, wiesz, że to jest jedna taka szansa na najbliższe cztery lata i musisz ją wykorzystać.